Gwiazdo Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, przyszedł czas. I pracy rąk ludzkich, za które chcemy Panu Bogu podziękować. W każdej mszy świętej chleb i wino stają się znakami obecności Chrystusa. Możemy powiedzieć, że dzięki pracy rolników Chrystus staje się obecny wśród nas pod postaciami eucharystycznymi. W nim dziękujemy Ojcu Niebieskiemu za tegoroczne plony. Będziemy również prosić, aby były sprawiedliwie dzielone dla wszystkich. Z wdzięcznością przynieśliśmy do kaplicy owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących.
Widzicie, nie byłoby tego Pana Jezusa, gdyby nie było rolników i nie byłoby chleba najświętszego, gdyby nie było pracy rolnic-, rolnika. Mamy to i możemy korzystać właśnie z tego, z tego tytułu, że mamy tych kochanych naszych rolników, którzy pracują, którzy nie narzekają, rozumiecie, że im mało płacą za zboże i za takie inne rzeczy, muszą ciężko pracować, a nie bardzo są doceniani. Widzicie, to jest to wszystko, to wszystko po prostu e, świadczy o wielkiej szlachetności, szlachetności człowieka. Widzicie, ja mam wrażenie, że rolnictwo ma to do siebie, że oni mają do czynienia z ziemią, mają do czynienia z życiem roślinnym i dlatego niejako korzystają z tego życia roślinnego i kształtują według tego swoje, swoje życie. Patrzcie, żadna roślina, chociaż żywa, nie narzeka. Ona, chociaż nie ma takich warunków, jakby się, jakby, jakby, jakby wymagała tego, jakby tego wymagało jej życie, to jednak po prostu jakoś żyje. Jakoś żyje, nieraz więdnie na naszych oczach, ale, ale nie słyszymy żadnego narzekania. Ja tak sobie myślę, że to jest coś podobnego, widzicie, z rol-, z rolnikiem. To są ludzie rzeczywiście, rzeczywiście, no, bardzo szlachetni. Bardzo szlachetni, którzy, którzy potrafią wzorować się na plonach tej ziemi i brać niejako przykład dla swojego życia, dla uszlachetnienia swojego życia. Brać przykład właśnie z tych żywych, żywych rodzi-, żywych roślin. Z tego tytułu też, moi kochani, Ja się ogromnie cieszę, wiecie, ogromnie się cieszę z tego, że tak dzisiaj, nie wiem komu taka myśl przyszła, bo to zawsze niby te dziękczynienie było, ale ludzi, ludzi nie było w, w kaplicy, wiecie, bo to tam kiedyś się nawet upominałem o to. A dzisiaj, patrzcie, jest was dużo, dzisiaj jest jakoś to tak inaczej zorganizowane. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba, wiecie, że, że ta, ta, ta religijność i ta szlachetność rolnika jest właśnie w tej waszej obecności tutaj uwidoczniona. Dlatego też, dlatego też bardzo serdecznie dziękuję wszystkim rolnikom, którzy tutaj dzisiaj są i dziękuję, wiecie, bo ktoś to, jak, jakkolwiek jest społeczeństwo, które, które musi być po prostu, musi chcieć, chcieć słuchać. No bo to jest sprawa oczywista. Ale musi być ktoś, który daje inicjatywę, żeby poruszyć to społeczeństwo do takiego, a nie innego, do takiego, a nie innego życia. I dlatego też ja bym chciał bardzo serdecznie podziękować pani sołtys, wiecie. Ja, ja jej to dzisiaj już mówiłem, bo, bo ona tam, no chociażby tylko, patrzcie tutaj te dekoracje, zawsze stara się coś takiego nadzwyczajnego zrobić. Ja się przyglądałem, ja się przyglądałem, przed, w oknie się przyglądałem, wiecie, jak, jak to robili, powiedzmy, nie tylko ona, ale, ale potrafiła zorganizować innych też i, i dzieci, i młodzież tutaj była. No, to jest, to jest coś takiego bardzo pięknego. Bardzo pięknego, że wszyscy włączają się, wszyscy się włączają do, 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 do tego, aby nasza wioska, ta wspólnota wiejska była piękna, żeby ludzie się dobrze czuli i żeby coś było zawsze jakiegoś nadzwyczajnego. I dlatego też, i dlatego też ja bardzo serdecznie dziękuję, jestem pełen podziwu, wiecie, dla wszystkich was. Dla wszystkich was, którzy, którzy idziecie po linii, po linii wskazanej wam, mam wrażenie, przez, przez tutaj tą radę chyba wiejską, czy gminną, czy jak, jak się to nazywa, nie wiem.
Sołecka. Sołecka.
Ale w każdym, proszę?
Sołecka.
Sołecka. Tak, więc, więc to jest, to jest, to jest bardzo dobrze, że po tej linii idziecie, wiecie, że po tej linii idziecie i, i, i tak staracie się o to, ażeby, żeby nam tutaj było dobrze. Bo ja z tego też korzystam, wiecie. Ja z tego też korzystam. Też, też mi jest bardzo dobrze i się tutaj bardzo dobrze czuję, jakkolwiek nieraz, nieraz już sobie mówię, trzeba by już odejść, panie, bo już za stary jestem, no ale, ale mi żal, żal mi jest, wiecie, od, dlatego, że to jest rzeczywiście, rzeczywiście taka piękna, miła atmosfera tutaj w tej, w tej wiosce. I za to tej całej Radzie Sołeckiej bardzo serdecznie dziękuję, bo od was to jest uzależnione. Lucynka się śmieje, panie, bo ona tam też bierze udział, wiecie. Też tam, <laughs> też tam, panie, macza ręce swoje. <laughs> Więc dlatego, dlatego też bardzo serdecznie wszystkim, wszystkim dziękuję za, za ten, za ten piękny gest. I to, te, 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 to, to, to małżeństwo, które, które tutaj stoi, które tutaj stoi, to jest gospodyni i gospodarz, tak to, tak to odczytuję przynajmniej. I które wita po prostu wszystkich, wszystkich tutaj. To jest, to jest coś takiego nadzwyczajnego. Ja tam nie, nie zawsze jeżdżę po wszystkich wioskach, ale, ale tak nie widziałem, żeby, te, żeby na innych wioskach to tam było takie coś. Może tam są jakieś inne, ale nie widziałem tego. A tutaj to jest, to jest jakaś, jakaś ludzie myślą, myślą, że jak, jak zrobić coś nowego, jak zrobić coś nowego, jak zrobić coś takiego, takiego co by, co by, co by jakoś umi, umiliło to życie. Dlatego też wszystkim, którzy się przyczynili do tego, i pani sołtys, i, i, i tym, którzy się przyczynili tej radzie za całej sołeckiej, powiedzmy, bardzo serdecznie dziękuję za, za wytwarzanie tej takiej miłej i serdecznej atmosfery, atmosfery tutaj, tutaj w naszej, w naszej wiosce. Bóg zapłać wam serdecznie.